Witajcie, z tej strony Mateusz i witam Was w unboxingu. Dzisiaj zajmiemy się unboxingiem kamery GoPro w wersji Hero 4 Silver wraz z akcesoriami, które widzicie po lewej stronie. Nagrywana całość jest przy pomocy telefonu komórkowego, a zatem wybaczcie, jeśli coś na przykład będzie tak robiło. Ja będę opowiadał, o tam są misie pluszowe, patrzcie, misie pluszowe. Ja będę coś <laughs> opowiadał i nie będziecie widzieć tego, o czym opowiadam, bo jedną ręką trzymam telefon, który nagrywam, a drugą będę próbował tu rozpakować albo pokazać Wam te przedmioty, które tu przede mną leżą właśnie. No i zaczniemy od akcesoriów, czyli schodzimy sobie tutaj i mamy tak, no mamy kartę pamięci, która jest obowiązkiem, jeśli chodzi o kamerki GoPro, dlatego że inaczej one nie mogą zapisywać danych. O, karta Lexara, to co jest istotne chyba to to, że ona się tu nazywa Sport Mobile i tam jest jakiegoś standardu, gdzieś tu za chwilę znajdziemy, High Performance, czyli jest ogólnie do 95 megabajtów na sekundę z dwoma gwiazdkami. Co te gwiazdki znaczą? Gdzieś to jest tu napisane. Nie widzę nigdzie. Super Speed 3, USB 3.0. Nieważne, co te gwiazdki znaczą, pewnie jest jakiś tam haczyk w tym. W każdym razie chodzi o to, że kamerki z serii Hero nagrywają w bardzo wysokiej rozdzielczości i te pliki po prostu mają duży rozmiar i żeby to zapisać w miarę sprawnie, to musimy mieć odpowiednio wydajną kartę pamięci, więc to jest to. Dalej mamy coś, co się nazywa Headstrap i Quick Clip. Jest to po prostu opaska na głowę, która umożliwia założenie kamerki, zamontowanie tej kamerki wpierw do tego klipa i później właśnie zamontowanie jej na głowie i możecie chodzić sobie z kamerką na głowie. A ja, jak widzicie, całość nagrywam na łóżku, które tutaj jest tak odsłonięte, żeby było dużo białej przestrzeni, tak żeby się to jakoś ładnie tutaj prezentowało. No i ten Quick Clip wygląda, zaraz Wam pokażę w jaki sposób, tylko go otworzę. Udało mi się odpakować to otwarcie. To jest klip właśnie na tą kamerkę, który umożliwia tutaj zamontowanie kamerki i później możemy to jakoś sprytnie pewnie otworzyć i zamontować gdzieś. To jest klip, z którym możemy sobie po prostu gdzieś tam zamontować, żeby się kamerka trzymała. Tu kamerkę oczywiście montujemy. A tam mamy tego headstrapa, którego za chwilę założymy. Tak wygląda headstrap i jeszcze tu oczywiście kamerkę się montuje i wówczas wyglądamy jak debil. To, co jest dosyć ciekawe w tym headstrapie, to to, że on w środku tu ma taką gumową jakby obwolutę. Chodzi prawdopodobnie o to, żeby to się nie zsuwało w chwili używania. Także myślę, że to jest całkiem praktycznie przystosowane. Właśnie do tego, żeby można było podczas uprawiania sportu jakby się nie martwić o to, co na głowie. Tam będzie śmietnik. Zajmujemy się teraz tą rączką. Zobaczymy, co to jest w takim razie. To jest taka trójelementowa rączka. Tu macie bardzo ładną ilustrację, która prezentuje różne warianty, co z tą rączką można robić, więc przystąpmy do otwarcia tego opakowania. Oto rączka w mojej rączce. Wygląda to w ten sposób. Tam jeszcze na łóżku jest taki śrubokręt, który pewnie umożliwia przykręcenie tej kamerki. Spróbujmy teraz to rozłożyć. Czy ja jestem w stanie jedną ręką to rozłożyć? Nie, muszę użyć dwóch. Dajcie mi chwilę. Wariant rączki długi. Wariant rączki złożony. Tu jest taki ciekawy jeszcze przycisk, który mówi o tym, że ta rączka jest zablokowana w takiej pozycji, żeby się nie rozkładała, jakbyśmy ją chcieli machać. Tu od dołu jest jeszcze taka śruba, nie wiem, czy to dobrze widać. I teraz spróbujemy to odkręcić jedną ręką. To będzie strasznie trudne. Nie mam jeszcze tego <laughs> strapa, więc nie mogę tego telefonu zamontować. Ok, w miarę się to udaje robić. Uwaga, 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 uwaga. I co się czai w tejże tutaj rączce? Zaraz zobaczycie, jak się to uda wykręcić do końca. O, już się udało. Dobra, możemy to na razie zrzucić. I to jest taki trójnik, nóżka. Jak to teraz rozłożyć? Czy ja to jestem w stanie rozłożyć jedną ręką? Jestem w stanie to rozłożyć jedną ręką. Jaki jestem genialny po prostu. O, i to jest teraz taka nóżka, którą właśnie tak można rozłożyć. I teraz to, co jest fajne, jak ja sobie to postawię, to ja mogę teraz tą rączkę tutaj wkręcić w tą nóżkę. Oczywiście jakbyście mieli dwie ręce do dyspozycji, to byłoby ciutkę łatwiej. A tak ja sobie radzę z jedną i jeszcze przy okazji staram się to nagrać, tak żebyście coś widzieli. Jest szansa, że się uda. O, i mamy bardzo fajny stojak na naszą kamerkę GoPro. Całkiem wysoki, trzeba przyznać. Jest na długość takiej ręki, wyciągnięcie ręki, więc bardzo fajny. I możemy po prostu mieć kamerkę w miejscu i nagrywać na przykład jakieś vlogi. <laughs> Przejdźmy zatem dalej. To jest nasz stojak z rączką. Możemy to położyć tam. Teraz tak, to już tego nie będziemy otwierać, to już widać, karta pamięci, to każdy widzi, co to jest. No i tu jeszcze mamy Wasabi Power. Czym jest Wasabi Power? No wasabi to oczywiście jest taki tam w miarę, ja nie lubię wasabi, nieprzyjemny dosyć składnik. Chrzan to jest? No, teraz mnie wszyscy zabiją, bo to chyba nie jest chrzan. Może to jest chrzan. Japoński w każdym razie produkt żywieniowy. A Wasabi Power w tym wypadku to po prostu ładowareczka, którą tu widzicie ładnie w opakowaniu, oraz dwie dodatkowe bateryjki do naszej kamerki GoPro. Dlaczego? Dlatego, że sama kamerka jest w stanie na najwyższych ustawieniach nagrywać mniej więcej 2 godziny materiału, przynajmniej tak twierdzi strona internetowa, więc trzeba często te bateryjki wymienić. To jest jeszcze kabel USB, żeby można było podłączyć tą ładowarkę do prądu po prostu i załadować te dwie bateryjki. Dobra, przejdźmy zatem do głównej rzeczy, czyli do kamerki, która tak wygląda mniej więcej. W opakowaniu jeszcze w folii, no to zacznijmy od odpakowania tej folii. Czy mi się to uda zrobić jedną ręką? Oto jest <laughs> wyzwanie dla mnie. Jeszcze paznokcie obcinałem jak na złość. Cicho, jest nadzieja jakaś. Jest jakaś nadzieja na to.
Ach, wcale nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać, bo nie ma jakby przytrzymać sobie tego pudełka drugą ręką. Tu jest jeszcze taśma klejąca tak bardziej złośliwie i się jeszcze trudniej to otwierało, ale jest szansa, że uda nam się to zrobić. A, się męczę z tym. Dobrze, to myślę, że po prostu sobie przerwiemy na chwilę i wrócimy, jak będzie to. No, udało się tą folię zdjąć. Właściwie teraz dopiero ją ściągam. No i teraz patrzymy sobie na nasze pudełeczko. Co my tu mamy? Jest Capture and Share Your World, czyli, prawda, łap i share'uj swój świat. Możemy oczywiście to nosić i kochać, i nie tylko. I w pudełku mamy kamerkę, mamy standardową obudowę, mamy bateryjkę. Mamy jeszcze tutaj dwa takie właśnie też dwie rączki. Jest również jakieś tutaj ramię, trzy jakieś ścieżne, że tak powiem. Dwie kolejne rączki, kabelek USB i taka obudowa szkieletowa, która po prostu nie ogranicza możliwości, czy... Ups. Tak się nie robi, <laughs> nie, ze sprzętem. Na szczęście jest dosyć sztywno tu zamontowana. I nawet jest zdjęcie, zobaczcie, jakie ładne zdjęcie. To jest surferka? To jest surferka. Dobrze mi się wydawało, tak patrzę przez telefon i nie jestem pewien. Dobra, co my tu dalej mamy? Jest aplikacja oczywiście na Androida, na iPhone i na Windows Phone'a, o dziwo. I tu jest oczywiście opis teraz całego tego telefonu. Łapiemy sobie z 1080p z 60 klatkami na sekundę albo 720p z 120 klatkami. Więc widzicie, że całkiem fajnie, całkiem fajnie. Wbudowane Wi-Fi w tej kamerce jest i to, co jest fajne i dlaczego ja właściwie wybrałem model Silver, a nie wyższy, na przykład Black albo niższy, to to, że właśnie ta kamerka ma ten ekran z tyłu dotykowy. Trochę mi na tym zależało. Dobra, i co my jeszcze mamy z tej strony? Super View, Pro Tune, Auto Low Light, czyli tutaj różne funkcje, które są w ramach tej kamerki dostępne. Auto Low Light redukuje, powiedzmy, problemy z niskim oświetleniem. Super View trochę szerszy jest kąt widzenia i nagrywania obrazu. I Pro Tune to jest po prostu jakość kinowa, można powiedzieć. Co my tu mamy? Tu mamy kilka trybów, w których można nagrywać. Można nawet nagrywać w rozdzielczości 4K, jak widzicie, z 15 klatkami na sekundę. Więc no, jak ktoś chce, to czemuż by nie. Ja aczkolwiek myślę, że będę się trzymał tego 1080p, żeby mieć 60 klatek ze spokojem. Chociaż wiem, że jeszcze była jakaś aktualizacja w ogóle oprogramowania, bo czytałem sobie troszeczkę i są jakieś nowe jeszcze tryby. I pewnie mi się ręka trochę trzęsie, więc przepraszam Was za to.
No i tu jeszcze robienie zdjęć też jest możliwe i timelapsów tak zwanych. Dobra, i jesteśmy na froncie. Hero 4 Silver Waterproof 171, nie wiem, co to ma być, całe? Do 40 metrów po prostu można ją maczać w wodzie. Tak wygląda od przodu. Ja się zabieram za odpakowanie tego pięknego pudełka. Zdjąłem ten szary papier, który tam widzicie w lewej stronie, o tam paluchem pokazuję. I została mi sama kamerka w takim czarnym opakowaniu. Otwieram teraz i to! Co my tu mamy dobrego? Co my tu mamy dobrego? Zaraz się przekonamy. Uwaga, uwaga. Sezamie. Otwórz się. Ok, tu będzie teraz dużo gadżetów prawdopodobnie. Także sama kamerka się wyciąga pewnie od góry. No ale zobaczmy, od tych gadżetów zacznijmy. A tu są te podkładki, podstawki i bateryjka. Plus ta ramka taka przezroczysta, która jest powiedzmy nieinwazyjna dla kamery. To nawet osobno można wyciągnąć. O, tak wygląda ta ramka. Tak wygląda tutaj bateria. No to baterię już dwie widzieliśmy. O, wpadłem z powrotem. Widzieliśmy dwie baterie wcześniej i to są te, powiedzmy, że jakieś tam haczyki. Jest oczywiście przystawka do zamontowania tej kamerki. Kabelek USB. Idziemy dalej. Kolejna przystawka, bo czemuż by nie, nigdy za wiele takich rzeczy. Mamy drugą ramkę. Podejrzewam, że jedna to jest przód, drugie to jest tył. Tak zakładam. I mamy teraz jeszcze tutaj w środku, zobaczcie, jeszcze coś się kryje na pewno. A może nie? To miał być koniec? A może jeden to jest ten case taki odporny na wodę. Aaaa! To jest chyba zaklejone. Co tu jest? Gimme, gimme, gimme. O, coś tam podarłem. <laughs> No trudno. Przeżyjemy. A tu jest jeszcze chyba instrukcja. Może tak się to... Tadam! Instrukcja, czyli to, co mi się lubi najbardziej. <laughs> Czyli to, co w każdy oczywiście czyta. Hero 4 Silver, instrukcja z jakimiś tam diagramami, naklejki. <laughs> Mogę sobie nakleić na czoło na przykład. Proszę bardzo. No i okej. I teraz zajmijmy się w takim razie samą kamerką, która tu widzicie, że jest obklejona dookoła. I tu jest taka wskazówka, że należy tu odklejać, no to tu odklejam w takim razie.
Za chwilę mi to odpadnie pewnie, bo robię to wszystko jedną ręką, co jest znacznie utrudnione. Myślę, że kolejne unboxingi, które będę robił, będą znacznie łatwiejsze, bo będę je nagrywał tą kamerką, <laughs> a nie telefonem komórkowym trzymanym w ręce. Będzie to miało na pewno swoje plusy. Mam nadzieję, że docenicie to, a mi się to też na pewno przyda. Chciałem po prostu tą kamerkę sobie kupić tak czy tak, więc korzystam z okazji i dlatego robię ten unboxing. Ok. Jest i kamera. Tadam! Odpakowana, to teraz byśmy chcieli jeszcze ją zdjąć z tego piedestału pięknego i spróbować odpalić. Co możemy w ogóle o samej kamerze powiedzieć? No, nagrywa już, wiecie, w tej rozdzielczości bardzo ładnej i trzyma około 2 godzin. Właściwie to tak chyba najważniejsze informacje. Aha, i tu jest ta budowa <laughs> właściwie ta już na kamerce. Dobra, to wyciągam to. Sposiłkowałem się troszeczkę instrukcją i żeby otworzyć tą klatkę, trzeba tutaj tak zrobić, tak. I teraz to powinno zejść już samo. Oczywiście jedną ręką jak to się robi, to jest strasznie trudno. Mi się to nie uda. Zróbmy to dwoma. O, i to tak odchodzi po prostu elegancko i mamy kamerkę samą w sobie, którą w tej chwili postaramy się wydobyć. I takich rozmiarów to jest kamera! Maleństwo. Naprawdę maleństwo. Zobaczcie, że to mi się na ręce trzyma. Jest właściwie wielkości mojej... Jak to się nazywa? <laughs> Jest wielkości mojej dłoni. No, po prostu. Śródręcza. O. <laughs> Nagrajmy coś nią i tym sposobem zakończymy.
A tak wygląda człowiek z headstrapem na głowie z kamerką GoPro.